Nigdy się nie poddasz. Moi kochani, to nie jest żaden wąglik. <laughs> To jest zwykła para. Dziękuję ślicznie. Toruń. Dzień dobry wieczór, witam wszystkich. Paweł Motyl. Słuchajcie, na chwilę pójdę tutaj do Piotra. Chciałbym też wam coś powiedzieć. Słuchajcie. Po raz kolejny chciałbym bardzo podziękować wam wszystkim. Jest to ostatni koncert, nie mój ostatni koncert, to ostatni koncert w tym roku z trasy koncertowej. Tych pięknych koszulek, które macie na sobie, obudź w sobie motyla. Mam nadzieję, że obudziliście, chociaż w części poczuliście to, co chciałem wam przekazać i przekazuję przez długi, długi czas. Dla mnie piosenki nie są chmurkami na niebie, jakimiś prostymi rymami. Jest to dla mnie coś więcej, jest to moje życie i mam nadzieję, że troszku, troszku wam pomogłem. Na pewno sobie też dużo pomogłem, bo walczę długi, długi czas z nerwicą lękową i z różnymi problemami, a wy jesteście moim największym cudem, moim największym lekarstwem, za co wam bardzo dziękuję. Dziękuję wam za cały rok, za to, że przejechaliście tyle tysięcy kilometrów przez całą Polskę, nie tylko, jesteście też z zagranicy. Kocham was z całego serca i wciąż nie mogę zrozumieć, czego jeździcie za mną, bo jestem, nie wiem, zwykłym człowiekiem, którym się to po prostu nigdy w życiu nie przyśniło. Dziękuję wam, kocham was z całego serca.
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Jestem rehabilitantką, zapraszam do mnie.
Chociaż nas